Trzy, dwa, jeden. Dzień dobry, dzień dobry. Witam dzisiaj wszystkie bliźnięta na czytaniu noworocznym na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jest to czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonowało, więc trzeba zwrócić na to uwagę i sprawdzić, jaki macie ascendent bądź znak w księżycu i tam udać się po ewentualne wskazówki, jeżeli to czytanie poczujecie, że nie rezonuje z Wami. I co? I życzę Wam jak najbardziej pomyślnych, dobrych kart na nowy rok. I zaczynamy. Okej. Bliźnięta dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bliźnięta dwa tysiące dwadzieścia jeden. Powiedzcie mi karty. Bliźnięta dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ojoj. Bliźnięta dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bliźnięta dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bliźnięta dwa tysiące, o Jezu, dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bliźnięta dwa tysiące. Dobra. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Tle czytania karta śmierci i rada od kart na dwa tysiące dwadzieścia jeden dla bliźniąt. Bliźnięta, rada od kart na dwa tysiące dwadzieścia jeden. Mhm. W radzie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok e, mamy tutaj kartę Najwyższej Kapłanki, e, która by wskazywała na kierowanie się własną intuicją, żebyście zaufali własnej intuicji e, i to, co czujecie. Intu- bardzo często jest tak, że ludzie zapominają właśnie o intuicji, e, kierują się logiką, to jest logiczne i też dobre oczywiście. Natomiast warto pamiętać o tym, jaki mamy pierwszy wewnętrzny impuls, bo on może nam bardzo dużo wskazywać. Kierowanie się intuicją całkowicie, no wiadomo, nie do końca jest dobre, ale żeby zwracać na nią po prostu uwagę.
I teraz tak, jeśli chodzi o styczeń, mamy tutaj kartę magika, dopowiem sobie dodatkową jeszcze talią, to co tutaj mamy. Kartę magika, czyli może, żeby skupić się na tym, co mamy w głowie, na naszej kreatywności, na naszych pomysłach. Jeżeli mamy w styczniu chęć i możliwość oczywiście podjęcia jakichś nowych projektów, to jak najbardziej karty wskazywały na to, że tak. Jeszcze zobaczymy tutaj, dopowiem sobie, ojejku, kartę. Dlaczego tu jest magik w styczniu? Mamy kartę sprawiedliwości. Tak, żeby być może chodzi tutaj o to, żeby być w zgodzie z naszymi pomysłami, z naszą kreatywnością. Jeżeli ktoś za-, pracuje w zawodzie artystycznym zwłaszcza, gdzie faktycznie ta kreatywność jest bardzo ważna i potrzebna, to jak najbardziej się nią kierować. Jeżeli mamy pomysł na jakieś nowe projekty, jak najbardziej je wdrażać w życie. Ewentualnie jeszcze jest druga możliwość. Oczywiście wszystko sobie, co tutaj mówię, dopasujcie do siebie, bo też czytanie ogólne. Karta wyszła tutaj sprawiedliwości, czyli być może rozprawić się z, Jezu, jak to teraz zabrzmi, ale z osobą, która wami manipuluje. Być może wyciągnąć wnioski, być może rozliczyć się z osobą, która faktycznie takie działania wobec was wykonuje. Um, no, coś w tym kierunku by było. Żeby rozliczyć się z osobami, które, osobą, która gdzieś wami manipuluje, bądź no, nie ma zbytnio pozytywnych zamiarów, bardziej patrzy przez pryzmat swojego egoizmu niż dobroci dla innych. Więc albo rozpoczęcie nowych e, rzeczy, planów naszych związanych z naszą kreatywnością, z naszymi pomysłami, albo rozliczenie się ewentualnie z przeszłością, albo z osobą, e, która gdzieś próbuje na Was wpływać. Żeby podejść do tego racjonalnie też przede wszystkim. Nie na zasadzie zemsty, broń Boże, ja tego wcale nie wskazuję, tylko po prostu rozliczenie się z tym, ucięciem ewentualnie takiej relacji, ułożenie sobie tego w głowie. Jeśli chodzi o luty, tutaj powinniście się skupić na finansach, głównie budżecie domowym, żebyście mieli zapewnione wszelkiego rodzaju finanse. Ewentualnie może ktoś do Was przyjść z mm, problemem finansowym, żebyście mu tutaj pomogli. Ja sobie dociągnę jeszcze na to kartę. Dlaczego w lutym jest sześć monet i jest e, trójka buław. Jest jakaś szansa, wydaje mi się, na polepszenie finansów. Być może, e, jeżeli komuś pomożecie z jakimiś e, finansami, z jakimś pomysłem, bądź po prostu ktoś będzie w trudnej sytuacji. No niestety mamy taką sytuację, jaką mamy, no trzeba się liczyć, że też może być gorzej z pieniążkami. Być może to dobro, które damy komuś, jeśli chodzi o dobro materialne, finansowe, do nas wróci, bo tu jest szansa, że gdzieś to do nas wróci w jakiejś tam postaci. Inną opcją jest to, że ktoś nam zaoferuje jakąś właśnie pomoc, w rodzinie zwłaszcza, finansową, która jakoś da nam szansę na być może przetrwanie w danym trudnym momencie, albo po prostu pomoże nam sfinansować nasze pragnienie, nasze marzenia, czy też jeżeli chodzi o zakładanie firmy, czy tym podobnych rzeczy. W marcu mamy Królową Pentakli, tak, to się wiąże faktycznie tutaj przez te pierwsze, e, pierwsze, no jakby <laughs> luty i marzec wiąże się to nam z finansami, sobie dociągnę. Tu będziecie spokojni finansowo. Ktoś być może Wam pomoże w lutym, albo Wy komuś i to do Was pozytywnie wróci. E, albo musicie też się skupić na tym, co macie, jak wydajecie swoje pieniądze, to jest po pierwsze. A ponadto być może ktoś Wam coś zaoferuje. Dobrze, i o co tu chodzi z tą Królową Pentakli? Tak, mamy tutaj dziesiątkę kielichów, ogólne zadowolenie, szczęście, będziecie jak najbardziej stabilnie tutaj ukontentowani finansowo, więc tutaj nic się złego nie dzieje, będziecie czuli po prostu stabilizację, satysfakcję i ogólne szczęście. Jeśli chodzi o kwiecień, macie tutaj jakąś motywację do działania. Mamy tutaj oj, asa buław. Um, sobie dociągnę. Macie tu jakąś motywację do działania, macie tu jakiś zapał. Jeżeli macie jakieś ambicje, e, chcecie coś zrobić, to jak najbardziej jest to dobry czas, żeby zacząć działać. I dwójka kielichów, tak, jak najbardziej skupić się na swoim szczęściu, na tym, czego wy pragniecie, działać w tym kierunku. Jeżeli chodzi o związki, być może tutaj pojawi się jakiś nowy romans, ale jeżeli, jeżeli już jesteście w związku partnerskim czy to małżeńskim, jakby tutaj taki rozkwit pożądania i, i tej miłości. Jeżeli wcześniej coś szwankowało, jeżeli nie było mm, takiego, <laughs> jakby to powiedzieć, miłosnych uniesień zbyt dużo związków w ostatnim czasie, to tutaj widzę, że się polepszy. Zmiana na lepsze, zdecydowanie. Jeśli chodzi o maj, mamy tutaj najwyższego kapłana. Mogłoby to wskazywać na uroczystości typu ślub, czy też jakieś inne uroczystości rodzinne. Sobie dociągnę kartę. I dwójki, e, przepraszam, waleta monet. Czyli tutaj wydaje mi się, że trzeba się skupić. E, jeszcze sobie dołożę jedną jednak. E, więc tak, będą takie scenariusze. Pierwszy to są, jest ślub, uroczystości rodzinne, powód do świętowania.
Mhm. Podróż, ten powód do świętowania w rodzinie. Druga opcja, skupienie się na jakimś własnym wewnętrznym świecie duchowym. Jeżeli oczywiście jesteście takimi osobami, tutaj skupienie się na tym, co mamy wewnątrz. I tutaj jeśli chodzi o, o kwestie duchowe, religijne, wiary. Następną tutaj też rzeczą jest dbanie o jakiś taki domowy, rodzinny fundamental, fundamentalizm, fundament, fundamenty domowe, <laughs> które mamy. Zadbanie o to, co mamy, skupienie się na tym. Walet monet też mówi o tym, żeby tutaj zwrócić uwagę na pieniążki, rzeczy, które są w naszym budżecie domowym, wśród naszej rodziny, czy na pewno każdy ma dobrze. Również tutaj do, dołożyła mi się karta sześciu mieczy, która by wskazywała być może na odejście od jakichś starych schematów. To też jest kolejny scenariusz. Odejście od jakichś starych schematów i wejście w nowe. Ewentualnie jakaś zmiana otoczenia, zmiana punktu myślenia, przeprowadzka. To są te, te takie najbardziej możliwe scenariusze. Jeśli chodzi maj, czerwcu, w czerwcu będziecie czuli jakąś siłę do działania, być może faktycznie tutaj w maju, jeżeli podejmiecie jakieś decyzje typu e, ślub, e, nie wiem, pomysł właśnie e, uroczystości rodzinnych, e, zrezygnowanie ze starych schematów, które nie działały, zmiana, podróż. Ja tutaj widzę e, w kolejnym miesiącu, czyli maj, w czerwcu, e, jakąś tutaj siłę i chęć do zmiany. Macie tutaj bardzo dużo działania, to bardzo ładne karty są, powiem Wam. A o co tu chodzi z tą siłą? Zobaczymy. Aha, i rycerz pentakli. Prawdopodobnie pojawi się jakaś osoba, która bądź gość w Waszym życiu, która Wam coś zaoferuje i da Wam to jakąś dodatkową motywację, ewentualnie osoba, która będzie chciała Wam pomóc finansowo, bądź e, będzie chciała z Wami założyć jakąś, nie wiem, powiedzmy spółkę, współpracę, cokolwiek takiego i będziecie mieli takiego kopniaka motywacji do działania we wszystkich różnych aspektach, które gdzieś tam w Waszym życiu są. Maj, e, w lipcu mamy kartę diabła. Jakaś tu toksyczność się dzieje. O co tu chodzi? Dlaczego tu jest karta diabła w lipcu? Bo mamy kartę pustelnika. Okej. Wydaje mi się, że to jest... Będziecie mieli w lipcu jakąś retrospekcję. Gdzieś możecie wrócić myślami do jakiejś sytuacji, która nie była dla Was dobra. To jest po pierwsze. Po drugie, może przyjść do Waszego życia ktoś, kto nie będzie miał do Was bardzo, bardzo dużych intencji, za dobrych, i będzie chciał tutaj coś namącić.
Trzecia opcja jest to wasz własny egoizm, wasza, wasza, wasza własna zachłanność. I tutaj pokazuje mi się karta pustelnika, eremity, która by wskazywała na um, szukanie własnej drogi, e, nie bycie zachłannym, bo być może faktycznie, jeżeli tutaj mamy w czerwcu, pojawia nam się jakaś oferta i mamy dużo motywacji i chcemy coś bardzo, żeby ona się nie przerodziła właśnie w, li- w lipcu w taki niezdrowy egoizm, gdzie jesteśmy zachłanni na coś i patrzymy tylko przez pryzmat tego, co my sobie zażyczymy, z czego my chcemy. I tutaj karta pustelnika, eremity właśnie tutaj wskazywałaby na to, że żeby tutaj raczej zrównoważyć to i przede wszystkim patrzeć rozsądnie, a nie tylko przez pryzmat tego, czego oczekujemy, jakby nie przez pryzmat naszej listy życzeń. Jeśli chodzi o sierpień, mamy kartę zmiany miejsca, zmiany myślenia, odejścia. To sobie dołożę kartę. Oj, oj, oj. Coś mi tutaj spadło z którejś strony. No nie wiem, może mi spadło, wydawało mi się. W każdym bądź razie zobaczymy, co tutaj jest. Szóstka mieczy. Karta śmierci. Mhm. Macie też w ogóle w tle czytania kartę śmierci. Wskazywałoby to na zmianę jakiegoś kierunku. E, um, urwanie tego, co było i przejście w nowe. To jest e, bardzo, e, moim zdaniem, fajna karta. Mm, lubię kartę śmierci osobiście, ponieważ ona wskazuje nam na nowy kierunek, na zerwanie ze starymi schematami, ze starym działaniem, które niewiele e, dawało pozytywnego w naszym życiu. Czy jakaś zmiana, jakieś odejście, pozostawienie czegoś, co nam nie służyło e, w sierpniu. Zostawicie coś, bądź nie daj Boże ktoś was, ale nie jest to nic negatywnego. To jest jakieś odejście od jakiejś sytuacji, która wam nie służyła i to są zmiany, które już nadeszły i już się realizują w sierpniu. Natomiast z kolei w wrześniu mamy tutaj kartę kochanków. Jeżeli ktoś jest samotny, pojawi się prawdopodobnie ktoś, kto będzie was adorował. E, wydaje mi się, że tu będą więcej niż jedna osoba dla osób samotnych, ponieważ w październiku mamy dwójkę mieczy, czyli prawdopodobny wybór między osobą a osobą. Zresztą tutaj w karcie kochanków w, w celtyckim tarocie uniwersalnym mamy trójkę osób, jeżeli ktoś wybiera kogoś. Więc prawdopodobnie, jeżeli to są osoby, tutaj słuchają mnie osoby, oglądają osoby samotne, pojawi się więcej niż jeden adorator, adoratorka. I właśnie tutaj na e, przestrzeni e, okresu wrzesień, październik będzie jakaś e, próba podjęcia decyzji.
A już jeżeli nie, już sobie dociągam kartę. Tutaj mamy kartę światu, a tutaj na te dwa miecze mamy piątkę kielichów, okej. Uff, czyli tak, jeśli chodzi o tych kochanków, tutaj mamy tego kartę, kartę światu. Mm, I tutaj prawdopodobnie ktoś przyjdzie do Was z jakąś ofertą. Jakiś adorator, adoratorka, jak mówiłam, wydaje mi się, że większej ilości niż jedna osoba. I z kolei w następstwie w październiku tutaj macie jakiś wybór i towarzyszy Wam przy tym smutek, ponieważ wydaje mi się, że nie będziecie za bardzo chcieli wybierać między tymi dwiema osobami, czy też większą ilością osób, nie wiem, ponieważ będzie się to wiązało z jakimś odpuszczeniem kogoś, z jakimś wyborem. Może być to dla Was po prostu ciężkie. Opcjonalnie, jeżeli nie chodzi tutaj o jakieś e, uczucia, znaczy uczucia, jeżeli tu nie chodzi o nowe związki czy adoratorów, jeżeli jesteście w związku, to być może przyjdzie do Was jakiś kryzys, e, gdzieś nie będziecie czegoś pewni, będziecie się rozglądać za innymi opcjami. E, więc tutaj ja bym na to zwróciła też uwagę. I tutaj w październiku mamy piątkę kielichów, e, która gdzieś tam będziecie wybierać. Być może to wskazywać na jakiś rozwód, e, rozstanie. Będziecie wybierać, czy zostać, czy odejść. Ale jeżeli macie szczęśliwe związki, to, to nie słuchajcie. Jeżeli macie szczęśliwe związki, to wydaje mi się, że to po prostu będzie jakiś taki mm, chwilowa e, zaduma nad tym, co chcecie. Być może tutaj karta świata właśnie wskazuje na to, że będziecie się zastanawiać, czy na pewno to jest to, czego chcecie, czy na pewno chcę być w związku. Czasami do ludzi przychodzą takie myśli, więc no, zdarza się. Jeśli chodzi o inne kwestie, wydaje mi się, że gdzieś ktoś po prostu z zewnątrz może do Was przyjść i gdzieś tam troszeczkę Wam pozmienić Wasze tryby myślenia i gdzieś przez to zaczniecie się mieć wątpliwości, czy na pewno w danych relacjach jest tak, jakbyście tego oczekiwali. Natomiast jeśli chodzi o listopad, mamy tutaj kartę gwiazdy, która by wskazywała na jakieś Wasze spełnienie marzeń. Czyli w ostateczności i tak gdzieś tutaj skupicie się na tym, co daje Wam szczęście i gdzieś tutaj wyjdziecie na to w tym wygranej pozycji. Ja sobie dociągnę tutaj kartę. I szóstka kielichów, gdzieś tak, będziecie gdzieś bardzo tak nostalgicznie wracać myślami do tego, czy wybraliście może ewentualnie dobrze, czy podjęliście dobrą decyzję. Gdzieś tutaj właśnie przez te e, trzy miesiące, czyli wrzesień, październik, listopad, będziecie nad tym się zastanawiać. Wydaje mi się, że tą decyzję podejmiecie już w październiku, natomiast w listopadzie gdzieś będziecie wracać do tego myślami, czy to na pewno jest to, co Was satysfakcjonuje, czy tego chcecie.
Natomiast no, karta gwiazdy by no jednak mimo wszystko wskazywała na to, że będziecie zadowoleni, że podjęliście jakąś decyzję, w te, tą konkretną. No ale czasami jest tak, że ludzie tak, a gdyby to, a gdyby tamto, więc jakieś tutaj gdybanie się pojawi. Jeśli chodzi o grudzień, mamy tutaj asa mieczy, czyli prawdopodobne odcięcie się od jakichś rzeczy, które Wam nie służyły, to jest raz, a dwa, ewentualna wygrana, sobie tutaj dociągnę kartę. I karta sądu. E, sprawiedliwości stanie się zadość. Jeżeli cokolwiek Was męczyło, cokolwiek Was obciążało, e, zostanie to urwane. Mm, gdzieś tutaj rozliczycie się z tym, jeżeli to dotyczyło tej sfery właśnie miłosnej, e, czy też e, towarzyskiej wśród e, otoczenia waszego, waszych rozmyślań przede wszystkim, bo to też są karty rozmyślań, to jak najbardziej e, tutaj mm, będzie coś z tym zrobione. E, I tak, jak wcześniej mówiłam, waszą e, radą na ten rok jest Najwyższa Kapłanka, kierować się też swoją intuicją i tym, czego właśnie sobie życzycie i chcecie. W tle czytania mamy kartę śmierci, mm, która, jak wcześniej wspomniałam, przy tej karcie, którą tutaj mieliśmy w sierpniu, taki w tle czytania jest. Dla mnie jest kartą pozytywną, ponieważ ona prowadzi do zmian, ucięcia starych schematów, które nam nie służyły, do realizowania się w czymś nowym. Być może faktycznie coś zadzieje się, co będzie tutaj działało w waszym pozytywnym kierunku. Um, I co? Rok zmian. Rok w dużej ilości zmian, podejmowania decyzji, dużo działania, e, kierowania się intuicją i tego, czego od życia oczekujecie, czego chcecie. Tymczasem życzę Wam e, udanego, udanego nowego roku, e, aby wszystko Wam się fajnie ułożyło, Wasze e, postanowienia noworoczne się spełniły i abyście dążyli do, do ich spełnienia. Będą na tym kanale pojawią się również czytania miesięczne, tygodniowe, miłosne, praca, finanse, innego rodzaju czytania ogólne. Oczywiście też jest możliwość czytań prywatnych. To już w konsultacji ze mną na moim, w prywatnych wiadomościach. Więc cóż, no, powtórzę się jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku i oby ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy był znacznie lepszy niż ten dwa tysiące dwudziesty. Pozdrawiam. Raz, dwa, trzy.